Cześć, tutaj Polski X jeden, <laughs> to jest Karol Shadow. Dzisiaj inny odcinek, bo tak. Cóż, motto odcinka: pozdrawiam Polskiego X jeden. Będziecie możecie wbić na ten kanał. Jego oczywiście subskrybuję wraz z dzwoneczkiem wszystkie filmy. Patrzcie. Patrzcie. Patrzcie.
I'm a creeper, so nice, nice to meet you, but time is time to leave it.
Musicie to widzowie widzieć. Co na to. Więc cóż, ten odcinek to pozdrowienia dla Polski X jeden. Wbijcie na ten kanał, na te odcinki. Pozdrawiamy razem z widzami. Listy. Biado... <laughs> Biadolenie. To ja ono tak coś jak biadolenie. Choć nie wiem, czemu to jest biadolenie. Kanały. Nie poleca. Ok, informacje. Zero. Cóż, to był odcinek w sumie taki milszy. Właśnie tego youtubera. To są jego najnowsze filmy. Więc siemka, no i papa.